Więc jak bronicie wy pola karnego?
W ostatnim czasie częściej jesteśmy we własnym polu karnym niż w polu karnym ofensywnym czy atakowanym. Dlatego też uważam, że to znowu jest ta zasada 20%, które dają dużo wyższy poziom skuteczności i wpływu na wynik. My bronimy czwórkowo, więc trochę inaczej niż większość zespołów w ostatnim czasie. Tendencja jest, żeby bronić i przechodzić z 3 na 5 obrońców. Jest to skuteczne. Na bazie ostatniego mistrza Polski pokazuje, że to może być bardzo skuteczne. Natomiast zasady jasno określone, które strefy muszą być zabezpieczone, jak układać ciało, który strzał jest kluczowy z danej przestrzeni dla bramkarza i ta strefa musi być zamknięta po to, żeby on mógł podjąć inną decyzję o ustawieniu własnym. Rozbijając na powiedzmy detale, pierwsza rzecz to obrona przeciwko dośrodkowaniom. Jeśli wiem, że w danym tygodniu mikrocyklu, a analizuję przeciwników nie jakoś szczegółowo, na poziomie drugiej ligi nie skupiam się na przeciwnikach i na pewno mogą to potwierdzić moi zawodnicy, że tam czasu poświęconego na rywala jest bardzo mało. Natomiast szukam kluczowych takich punktów zaczepienia, jak zdobywają gole, jak wchodzą w pole karne, jakie środki stosują, żeby się w to pole karne dostać. Jeśli widzę, że zespół jakiś tam przykładowy w mojej lidze bardzo często dośrodkowuje i robi to zawodnikami, którzy nie grają na swojej wiodącej nodze na stronie, tylko na przykład lewonożny zawodnik gra po prawej stronie i wiadomo, że będzie łamał, więc jeśli łamie, to piłki będą dochodzące i najczęściej na dalszy słupek będzie je grał. Tą strefę w jakiś sposób musimy zabezpieczyć i przed takim sposobem grania przygotowujemy zawodników, ćwicząc to w treningu czy formacyjnym, czy później już w jakichś fragmentach gier, gdzie rywal jest aktywny, nabiega w te strefy, musimy się przed tym zabezpieczyć, ale jakby pierwszym założeniem jest zawsze to, żeby bronić pierwszej strefy, żeby przeciwnik nie zagrał nam piłki pomiędzy bramkarza a zawodników biegających. Ważne jest to, żeby ten pierwszy, który blokuje tą strefę, z mojej perspektywy, ustawiony był minimalnie poza światłem bramki, jeśli jest taka możliwość, czyli dosłownie na wysokości pierwszego słupka, po to, żeby uniknąć sytuacji z golem samobójczym. Stopy w kierunku linii bocznej, to są już jakby detaliki. Jeśli nie ma możliwości takiej piłki przejąć do grania, to ma tą akcję skasować tak daleko, jeśli się da, żeby oddalić niebezpieczeństwo drugiej piłki i oczywiście, żeby była możliwość natychmiast skrócić pole gry i iść do pressingu.
Druga strefa, którą mocno zabezpieczamy i tutaj już przechodzimy w krycie indywidualne, to jest drugi środkowy obrońca, który musi zabezpieczyć napastnika, który wchodzi w światło bramki, czyli złapać go przed samym dośrodkowaniem do krycia, w myśl zasady, że powietrze na bramki nie strzeli, więc tutaj łapiemy 1 na 1. Szóstka, jeśli tylko ma możliwość, musi zamknąć strefę cutbacka. Jeśli asekuruje akurat przed...
To na jakiej wysokości boiska jesteśmy teraz z cutbackiem 9, 11?
No załóżmy, że jesteśmy z piłką u zawodnika skrzydłowego blisko między, no wchodzi od boku pola karnego na piątym, szóstym metrze. Pierwsza rzecz, pierwsza strefa zamknięta, żeby nie zagrał wzdłuż bramki. Druga sprawa, wyłapanie krycie napastnika, który wchodzi w pole karne, robi to dalszy środkowy obrońca. Trzeci, lewy obrońca, powiedzmy w tej sytuacji, odpowiada za zawodnika, który wbiega w pole karne jako drugi, czyli wyłapuje krycie albo zawodnika dalszego, albo tego, który wchodzi na dalszy słupek. Strefa cutback obowiązkowo zabezpieczona mniej więcej na 10 metrze, 11 przez szóstkę. Jeśli szóstka asekuruje akurat zawodnika, który od boku broni nam wejścia w pole karne, czyli najczęściej bocznego obrońcy, druga szóstka bądź dalszy skrzydłowy muszą wrócić do tej przestrzeni cutbacka i tam być. Po pierwsze jest to strefa, którą trzeba przeciąć podanie to wsteczne. Po drugie, często zawodnicy, którzy bronią pierwszej strefy, wybijają w tą strefę piłkę. Awaryjnie, często w sytuacjach takich kryzysowych, czy właśnie sytuacjach, w których nie da rady skasować tej akcji w jakiś sposób do strefy innej. Tam musi być zawodnik, który zbierze tą piłkę. Kolejna rzecz to jeśli zawodnicy są tam ustawieni i bramkarz przejmie piłkę, to jest, uważam, najlepsza przestrzeń do rozpoczęcia kontrataku. Dlatego, że to centrum zazwyczaj jest bardzo mocno powiedzmy uwolnione. Zawodnicy nabiegają w konkretne przestrzenie, balans trzymają troszkę głębiej i stamtąd, jeśli pójdzie pierwsze podanie dobre od bramkarza, to przestrzeni do tego, żeby prowadzić piłkę bądź zagrać w inną, jest dużo. Kolejna ważna rzecz z mojej perspektywy to, i często w czasie meczów i nadal muszę bezpośrednio zwracać uwagę zawodnikom, często podpowiadać z boku, że ostatni kontroluje ostatniego, czyli jeśli mamy lewoskrzydłowego, a piłka jest po przeciwnej stronie, to żeby on uważał na zawodnika, który w drugie tempo wbiega gdzieś tam na dalszy słupek. Często ta strefa jest taka, powiedzmy, najmniej pilnowana przez zespoły obrońców, przez zespoły grające w defensywie w danym momencie i żeby ten ostatni kontrolował ostatniego, który wchodzi w pole karne.